Siemanko, tu ja, Olałka. I patrzcie, cheaterzy, tutaj obok nich trwa walka, mianowicie naparzają, a ci są na wakacjach. Ty no, to ilu? Raz, o, przepraszam. Nie uciekaj, podkładka pod mysz. Drugi. O, trzeci. I se jarają. Ty, oni coś jarają. I dlatego im się walczyć nie chce. Zaraz ja tu tam i do nich podejdę. Albo, dobra, nie chcę, nie chcę, nie będę im tam przeszkadzał. Dołączę się. Co? Gdzie? Co oni tak? Dobra, przyspieszę to trochę. Nie ten guzik. Co się stało? O. O nie. Dołączycie się. Ty, a oni walczą. Hejterzy. Nie. Złożyć broń. No nie. Ale wy też pojaraj to. O, jeden z moich kolegów. O, o, ten se zajara. O, ten se zaraj, ten se zarajaj, zaje. O kurde, moje słownictwo bogate. Za chuja nie palę, za chuja nie palę. Nie palę, nie palę. Dobra, to była recenzja cheaterowska. Jeszcze są na wakacjach. Jeszcze palą kokainę, czy kij wie, co jest. Dobra, no to do zobaczyska.